NZJ. Nieswoiste zapalenia jelita. To grupa przewlekłych chorób autoimmunizacyjnych, na które zapadają nawet dzieci. Najczęściej występujące schorzenia to wrzodziejące zapalenie jelita grubego oraz choroba Leśniowskiego-Crohna. Nie znamy przyczyny powstawania tych chorób, dlatego nie można ich całkowicie wyleczyć. W Polsce z tymi chorobami zmaga się blisko 45 tysięcy osób, a co roku przybywa około 4 tysięcy nowych chorych. Najczęściej są to osoby w pełni aktywności zawodowej między 20 a 35 rokiem życia. Co czwarty chory ma mniej niż 18 lat. Choroba utrudnia, a często uniemożliwia kontynuację nauki, realizację zawodowych aspiracji czy życiowych pasji. Większość chorych przechodzi operacje chirurgiczne polegające na usunięciu części jelita i żywieniu pozajelitowym. Połowa z nich będzie ponownie operowana w ciągu następnych 10 lat. Uciążliwym objawem jest długotrwała biegunka. Chorzy korzystają z toalety do 40 razy na dobę. W trakcie rozwoju choroby mogą wystąpić groźne powikłania, takie jak perforacja jelita, anemia, choroby stawów, skóry, oczu, wątroby, ryzyko raka okrężnicy i inne. Wstydliwe objawy choroby powodują pogłębianie poczucia wyobcowania i osamotnienia, co często prowadzi do depresji. Możesz pomóc. Jeśli chcesz pomóc chorym, wesprzyj nas, przekazując 1% swojego podatku. Zapewnijmy chorym godne życie. KRS 40 23 85 25 40 23 85 25. Liczymy na Ciebie.